O kurczę, jakie drzwi konkretne. Konkretna grubość. Czyli z opowieści pani bileterki dowiedzieliśmy się, że wykorzystanie tego schronu po wojnie było tak. Najpierw wojskowe, potem było hodowla pieczarek, tudzież skład obuwia, tudzież yy, inne składy. Na samym końcu bank chciał wykorzystać to jako, jako, jako yy, skarbiec. Dlatego jest tutaj wylany beton, żeby można było wjeżdżać, ale na końcu jest widoczny fragment oryginalnego toru kolejowego. Tory techniczno-komunikacyjne wzdłuż, wzdłuż torów, wzdłuż tunelu.
Segment torów kolejowych. Szyny na razie nie ma, ale szyny będą ułożone. Całkowita długość tunelu czterysta metrów. Wjazdu nie widać, no bo idzie po łuku, ale jestem daleko, daleko. No, ustawisz ostrość czy nie ustawisz? Nie, za ciemno.